Siemanko, witam wszystkich w nowym sezonie z gry Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. No i prawdopodobnie to będzie nasz ostatni sezon. Wszystko się okaże, jak wszystko wygram w tym sezonie, no to to będzie ostatni sezon. Trondheim, Zakopane, Kuusamo i Harrachów sobie zrobimy chyba w tym odcinku. I wystarczy. Oczywiście zaczniemy sobie od treningu, pójdziemy sobie na początku, a pójdę osiem skoków w formę na przykład. Znakomita forma, na razie nam to wystarczy. Yy, jeszcze sponsora oczywiście jakiegoś sobie wezmę. Tego może na siedem zawodów. No i możemy lecieć z pierwszymi zawodami, z najlepszym sprzętem. Będą pewnie fajne rekordy w tym sezonie.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Oczywiście kwalifikacje na początku trzeba sobie zrobić.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu.
No i jak nam pójdzie w tym sezonie?
Mocno wyszedł z progu.
No prawdopodobnie będziemy wszystko wygrywać, tak mi się wydaje. Ale w tym sezonie bardziej mi chodzi o rekordy.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
No i już mamy świetny skok.
Jesteśmy ciekawi.
Przed państwem.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Wiatr jest w plecy.
Przy odrobinie szczęścia może osiągnąć dobry wynik.
No ale wiadomo, że prawdopodobnie i tak powinienem tutaj objąć prowadzenie, bo już jest taka forma, że
Dobrze wyszedł z progu?
jeszcze najlepszy sprzęt, że już tutaj cały czas powinny być dobre skoki.
O, bardzo daleki skok!
sto trzydzieści dziewięć i pół metra.
Zobaczmy powtórkę. Oto, proszę.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
I ostatni skok w tym konkursie.
Mocno wyszedł z progu.
No troszkę za późno tą sylwetkę ustabilizowałem, ale i tak będzie... Oj!
Niepewne lądowanie.
No lądowanie było słabe, ale i tak.
Oto przed...
Pierwsze miejsce oczywiście, teraz to dopiero kasa będzie lecieć. Coś czuję. Idziemy sobie na trening. Jeszcze raz sobie pójdziemy w formę, żeby ta forma była jakaś bardzo dobra albo coś takiego. O, doskonała może być. Jest na full. No i możemy od razu lecieć z kolejnymi zawodami na tej samej skoczni.
Proszę państwa, na belkę.
Oto
Już się nie muszę kwalifikować, więc skorzystam sobie z tej możliwości.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Myślę, że raczej sobie nie będziemy brać udziału w kwalifikacjach, bo po co?
znakomicie się wybił.
Oj.
Niezbyt poprawne lądowanie.
Ogl-
I tak pierwsze miejsce.
Ciekawe. A oto kolejny skoczek.
Mamy leciutki wiatr jakby pod narty, ale zaraz zobaczymy, co będzie z tego skoku.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu. Znakomicie się wybił.
No, to było dosyć ładne. Szybko bardzo ustabilizowałem tą sylwetkę. Jest telemark sto czterdzieści i pół metra.
O, bardzo daleki skok. Tak.
Kolejne zawody wygrane. Już się skończyła umowa ze sponsorem? Szybko. No to chcę kolejnego tutaj może na sześć zawodów sobie wezmę sponsora. Idziemy sobie na trening. Pójdę sobie, myślę, tutaj w siłę wybicia. osiem skoków, czemu nie? Mam nadzieję, że się nie przetrenuję. O nie! No tak, przed... Nie no, co? Shit. Wiedziałem, że się przetrenuję. <laughs> Dobra, mniej skoków sobie będziemy po prostu szli. Następnym razem. Bo te sześć jest odpowiednio, myślę.
Dzień dobry. Dziś po raz kolejny. Proszę Państwa,
No i mamy Zakopane.
Jesteśmy ciekawi, co... Oto... W... Na skok czeka kolejny zawodnik.
Warunki są dobre, szkoda, że mi ta forma spadła.
I ruszył.
Sobie pójdziemy jeszcze raz pewnie w formę.
Dobrze wyszedł z progu?
O, świetne wyjście z progu. To będzie świetny, być może rekordowy nawet skok.
O, bardzo daleki skok!
Ja! Ale tutaj w Zakopanem to się ląduje dosłownie na płaskim.
oto tabela z...
Czas na... Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
No, są warunki, są warunki do rekordu skoczni.
Dobrze wyszedł z progu?
No, szybko stabilizacja, jak najdłużej tutaj stabilnego zawodnika utrzymać i piękny skok.
O, bardzo daleki skok!
Oczywiście deklasuję rywali po raz kolejny, pięć tysięcy. Mój skoczek odnosi ostatnio same zwycięstwa. Zaproponowano mu udział w reklamie telewizyjnej, dostałem trzy i dwieście euro. O to chodzi, no pójdziemy sobie tak ze cztery, pięć skoków może być w formę, żeby ta forma była doskonała. Potem siłę wybicia, tylko już nie będziemy szli więcej niż sześć skoków, no bo widzicie, że zawodnik się może przetrenować. Kolejne zawody w Zakopanym.
Mamy nadzieję, że... Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Leciutki wiaterek pod narty.
Odbił się od belki startowej.
Mocno wyszedł z progu.
Oczywiście bardzo ładne wyjście z progu. Stabilnie w locie.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
I sto trzydzieści siedem metrów, świetny skok.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii.
Duża przewaga.
Teraz czas na następnego skoczka.
O, nie zdążyłem zobaczyć na wiatr.
I rozpoczął skok.
Wiem, że był pod narty, ale czy był silny pod narty?
Mocno wyszedł z progu.
No i kolejny świetny skok.
O, bardzo daleki skok!
sto trzydzieści siedem metrów.
Oto przed...
Bart deklasuje rywali po raz kolejny. I uwaga, stało się, technika lotu e, została osiągnięta na fulla. Teraz jedziemy z siłą wybicia. E, też na fulla chcę ją zrobić. Także trening, sześć skoków na dłużej, w siłę wybicia.
No. I lecimy z kolejnymi zawodami. Kuusamo K sto dwadzieścia.
Oto przed nami po raz kolejny konkurs skoków narciarskich. Jesteś...
Teraz czas na...
Czas.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
No ciekawe, ciekawe.
I ruszył.
Pierwsza seria konkursu.
Dobrze wyszedł z progu?
Oj, no nie wiem. Mogło być lepsze to wyjście z progu. Ale skok i tak daleki.
O, bardzo daleki skok!
sto czterdzieści dwa i pół metra.
Oto czas. A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
No są warunki na tej skoczni.
I rozpoczął skok.
Jest wiatr pod narty. O, teraz bardzo stabilnie na rozbiegu.
Mocno wyszedł z progu.
No, to będzie także dobry skok oczywiście. Ale... Oj.
Niezbyt poprawne lądowanie.
No niestety. O kurcze!
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
A mnie łobuz wyprzedził.
Oto nazwiska zwycięzców.
Róg Urbonc mnie <laughs> wyprzedził. Nieźle, żeby mnie Ro-, Róg Urbonc wyprzedzał, no to już kiepsko. Dobra, duża siła wybicia. Mamy to. Siła wybicia już niedługo też na fulla będzie, nie chcę nic mówić. E, jak tam w kalendarzu to wygląda? Muszę być pierwszy w drużynowym Pucharze Świata na pewno, musi nasza drużyna wygrać. Teraz Kuusamo jeszcze raz, potem Harrachów indywidualne i drużynówka.
Na try... Na... Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
O proszę. Wiatr w plecy teraz, y, nie przeszkodzi mi raczej.
Odbił się od belki startowej.
Doskonałe wyjście z progu.
No, bardzo szybko tutaj ustabilizowałem tą sylwetkę, ale przy tym wietrze... O kurcze.
Nie najlepiej wylądował.
No, lądowanie bardzo, bardzo słabe.
Niestety, popsuł. Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
No, cztery punkty przewagi są.
Na skok czeka kolejny zawodnik. Odbił się od belki startowej.
No jednak czasem tutaj mogę jeszcze przegrać te zawody. To nie jest tak powiedziane, że wszystko będę ładnie tutaj wygrywał.
Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok!
Oj. Oj. Mogą być problemy z... O, na szczęście.
Oto przed Państwem
Na szczęście pierwsze miejsce. Bardzo dobrze. Idziemy sobie rozwój, trening. Sześć skoków na dłużej, tym razem prędkość najazdu. Tak sobie będziemy s-, raczej w siłę wybicia się, ale prędkość najazdu też trzeba oczywiście. No i co? Kolejne tutaj zawody lecimy. Harrachówka sto dwadzieścia pięć.
Wid- widzimy zawodnika.
ma... Mamy...
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Wow.
I w Harrachowie czy nam dobrze także pójdzie? Oj.
Mocno wyszedł z progu.
No jak na razie to jedna ze słabszych prób chyba będzie. Jest telemark.
To dzisiaj jeden z najdalszych.
sto trzydzieści siedem metrów.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
No.
Do drugiej rundy.
Bardzo mała przewaga.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika. Dobrze zaczął.
Musi być troszkę lepszy skok. O, teraz już to lepiej wygląda, dużo lepiej.
Mocno wyszedł z progu.
Bylebyś tutaj telemarkiem wylądować.
O, bardzo daleki skok!
sto czterdzieści jeden i pół metra z telemarkiem.
Tak wy...
Świetnie. pięć tysięcy, rozwój, trening, sześć skoków na dłużej. Siłę wybicia. <laughs> I mamy to. Siła wybicia na full, technika lotu na full, ale ten zawodnik będzie wymaksowany. Dobra, lecimy z drużynówką. Puchar Świata drużynowy.
Gościmy na skoczni Czertak w czeskim Harrachowie. Ciekawe.
Dobrze, no wiemy wszyscy to. <clears throat>
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Dobra, tutaj trzeba powalczyć, żeby nasza drużyna wygrała.
I ruszył.
Warunki są sprzyjające, ale tutaj ciężko tego zawodnika mam utrzymać.
Doskonałe wyjście z progu.
Ależ skok!
O, bardzo daleki skok!
sto czterdzieści dwa i pół metra, oczywiście bardzo dobry skok.
Na belce startowej.
Polska prowadzi ze sporą przewagą. No i
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
bardzo tutaj pomogę, myślę, naszej drużynie.
Dobrze zaczął.
O, ależ wyjście z progu niemal perfekcyjne.
Dobrze wyszedł z progu?
Ale lądowanie całkowicie zepsute.
Lądowanie w średnim stylu.
No przy tej...
Niestety popsuł bardzo daleki skok.
Przy tej odległości to już ciężko było.
Proszę Państwa, oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
O kurczę, nie wytrzymam. Wyprzedzili nas. Norwegia nas wyprzedziła. Drugie miejsce. Skończyła się umowa ze sponsorem. O nie, tak to nie będzie. E, drużynowy Puchar Świata, drużynowy dwa są puchary drużynowe świata. A nie, nie chcę. Co ja zrobiłem? Wyszedłem sobie z tego. Dobrze zapisałem? Chyba zapisałem. Ty, nie zapisałem. Nie zapisałem, <laughs> widzowie. Dobra, no. <laughs> O Jezus, i na trening nie poszedłem.
Gościmy na... Proszę Państwa... Proszę...
Dobra, to jeszcze jedna szansa w takim razie.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Z powodu tutaj mojego faila, także możemy jednak wygrać te zawody.
Dobrze wyszedł z progu?
No ładnie. Proszę, jak to przekorny los tutaj pozwolił nam jeszcze raz podjąć próbę wygrania w drużynówce.
O, bardzo daleki skok. Na belce widzimy oczekujący. Na belce. Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Dobra.
Znakomicie się wybił.
No dajesz, Bart, pomóż naszej drużynie wygrać te zawody. Jest telemark.
O, bardzo daleki skok.
sto czterdzieści pół metra i czy będzie pierwsze miejsce Polski teraz?
Na belkę wchodzi kolejny. Oto przed
Jest! <laughs> Ej, warto było. Dobrze się ten Bóg zrobił. Znaczy Bóg, no po prostu nie zapisałem sobie gry. A, dobrze. Czyli wygraliśmy w sumie, koniec końców. Okej, idziemy sobie... Albo już w następnym odcinku. Dobra. W kolejnym odcinku pójdziemy sobie na trening oczywiście pierwszy, potem Hakuba, Oberstdorf, Bischofshofen, Garmisch-Partenkirchen, Willingen. No mamutów nie będzie w każdym razie. No i żegnam się z wami, zapraszam jeszcze raz do zostawienia subika i łapeczki w górę. No i do usłyszenia.